Cześć, witajcie, tutaj Legomi. W dzisiejszym odcinku recenzja Lego City sześć zero dwa dziewięć osiem, rakietowy motocykl kaskaderski. Zapraszam. Ok, na początku wziąłem sobie kaskadera na bok, bo na razie omawiamy tutaj jego pojazd i ten motocykl prezentuje się w ten sposób. Z boku możemy zauważyć R R, taki fajny nadruk, motyw. Z tyłu mamy przyczepione, dwu, y, przyczepione dwa czerwone elementy i na jednym z nich trzyma się taki fajny ogień, fajny szczegół. E, mamy jeszcze szarą kierownicę i pomarańczowe koła. Jedyny może minusem, ale to każdy u-, może uważać inaczej, przynajmniej według mnie, jest tutaj, że pierwsze koło, to przednie, jest większe niż y, koło tylne. No, ja rozumiem, że to jest nakręcane, o, ale teraz możecie zobaczyć, że jest różnica w rozmiarze. No i właśnie przechodząc do tego nakręcania, musicie trzy razy do przodu i motocykl nam ładnie jedzie. Ja tu sobie go złapię, bo nie, żeby mi nie spadł. No i tak on to się prezentuje z tyłu, jeszcze wam pokażę, z przodu. No i myślę, że możemy przechodzić do omawiania kaskadera. Ok, a kaskader prezentuje się w ten sposób. Mamy bardzo fajny tutaj na torsiku ten sam motyw co na motocyklu R R. Yy, ogólnie bardzo fajne szczegóły. Fa-, fajnie, że jedna rączka jest w takim kolorze, a druga w takim. Że nie jest to jednolite. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Szkoda tylko, że na spodenkach nie ma nic nadrukowanego, bo jeszcze może by był dodatkowy plusik. No i plus jeszcze taki fajnie nadrukowany w pasek hełm i czerwona szybka, co wydaje mi się, że jeszcze nie występowało. Plus jeszcze taka fajna buźka, no ale niestety nie mamy alternatywnego wyrazu twarzy. Ale i tak minifigurka wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Okej, no i tak prezentuje się zestaw sześć zero dwa dziewięć osiem rakietowy motocykl kaskaderski. E, no, co mogę o nim powiedzieć, jeżeli chodzi o ocenę? Wydaje mi się, że jeżeli postawicie to tak jak ja na półce, wygląda to s-, całkiem spoko, więc jest plusik. No i plus jeszcze funkcje zabawowe, no to pokazywałem już w trakcie oceniania motocykla, że możemy go sobie nakręcić i puścić. No i on wtedy sobie jedzie. No i tak oto prezentuje się ten zestaw, a ja bardzo dziękuję za obejrzenie. No i co? Pa!